Ukrywam się przed fryzjerem.
Amator kabli.
Kojarzycie taką konsolę jak Super Nintendo, znaną też bardziej jako SNES? Tak wygląda. Znaczy oryginalnie to bardziej ma taki kolor, ale no wiecie, o co chodzi. Wiecie, że w Polsce wyprodukowano dużo lepszą wersję tej konsoli? Tada! Moje wymarzone SP60, właściwie no ten. Nie jest tu nigdzie napisane, że to jest Pegasus, ale będę sobie mówił, że to jest Pegasus SP60. Tak on wygląda w porównaniu z SNES-em. W sumie nie jest dużo lżejszy. Może dlatego, że go w lewej ręce trzyma. Więc tak wyglądający model Pegasusa bądź jakiegokolwiek tam innego Famiclona. Generalnie tylko o to mi chodziło. To jest jeden z niewielu mgliście zapamiętanych widoków dzieciństwa. Jako że byłem dość młody, żeby pamiętać więcej szczegółów, więc pamiętam takie pierdoły jak czerwony eject. I to prawdopodobnie jest pierwszy model czegokolwiek gamingowego, co się pojawiło u mnie w domu w moim życiu. I niestety nie mogę powiedzieć, że to jest mój, niestety, ale kto wie, może coś się zmieni niebawem. I obok Terminatora ten SP60 będzie po prostu moim tutaj, nie wiem, pojemnikiem na wspomnienia. Oczywiście wymaga on troszkę pracy, bo nie do końca wszystko chce w nim działać, dlatego sobie go rozkręcimy, zajrzymy do niego i generalnie takie pierdy się tu będą działy. Ale ponieważ takich Famiclonów i wszystkich innych pierdów tego typu się pojawiło na polskim YouTubie, a już poza polskim YouTubem to w ogóle pierdyliard, no to muszę tutaj dołożyć coś ciekawszego. No i tutaj się kilka rzeczy będzie działo, mam nadzieję, że one się wszystkie zmieszczą w jednym odcinku, bo bez sensu byłoby to dzielić <laughs> jeszcze na jakieś części. Wydawałoby się nic spektakularnego. Ale ten joystick ma guziki start i select. I zarazem jak i B i I, A. I może tak nie wyglądać, ale to jest joystick do Famiclonów. Nie spotkałem się nigdy wcześniej z czymś takim, więc będziemy mieli okazję sprawdzić, o ile prawdopodobnie fajnie się gra na joysticku na Pegasusie niż na joysticku na Amidze. Oczywiście, że gra się lepiej na padzie, ale jakby porównać tylko joysticki, to prawdopodobnie na tym joysticku lepiej się będzie grał na Pegazie niż na joysticku na Amidze czy Commodore. No i na koniec najbardziej dziwna rzecz. Jest to Terminator, jakich mnóstwo w świecie, z tym, że ten jest dla miłośników piłki nożnej, dedykowany. Oczywiście nie ma nic w środku, co by miało sprawiać, że będzie bardziej fifowy, ale obstawiam, że wychodził gdzieś na końcu 97 roku, żeby się, tak jak większość wówczas chińskich rzeczy, żeby trochę się wybić na jakimś trendzie, który wówczas panował. Akurat w tym przypadku FIFA 98. Strasznie mnie intryguje, czy ktoś przypadkiem pomylił to z jakimś statywem na żelazko, czy po prostu od słońca już się tak rozpuścił. Poza tym, no, powiedzmy, że działa. Zawsze mnie ta dziurka fascynowała, czy to jest jakieś wyjście na antenę, żeby nie trzeba było podłączać modulatora, czy coś, bo tak to wygląda, że zamiast podłączać tutaj się do modulatora, Do wyjścia RF, to tutaj mogła być antenka i można było to postawić przy telewizorze. No ale dobra, zaczniemy od tego Pegaza. Pegaz działa, ale nie mam stuprocentowej pewności, czy ma coś nie tak ze złączami. Nie wiem, czy ma coś ze złączami, czy coś z padami, które do niego mam, jest nie halo, ponieważ mam tylko pady z szerokimi wejściami. Można robić adaptery do tego i to jest dosyć proste, ale tak czy inaczej będę to rozkręcał. Coś jest nie tak z gniazdem od zasilania, wystarczy ruszyć lekko kablem, żeby się zepsuło, znaczy żeby się wyłączyło. Generalnie audio nie słyszałem, jak dobrze pamiętam w ogóle, ale sama konsola się włącza. Jestem strasznie ciekaw, co tu jest w środku, ponieważ przy okazji ostatniego tam gadania o Pegasusach, że takiego tego, jak mu tam było, gorącego ziemniaka, najeżdżałem na to, ale też wspomniałem, że SP60 to był obiekt mojej miłości. Tak naprawdę to nie był, po prostu po latach, kiedy zabrakło go, to wtedy sobie przypomniałem, ej, kiedyś takie było i to było fajne, no wiecie, o co chodzi. Więc mamy tutaj płytę główną od Pegasusa. Ja się oczywiście spodziewałem, że tutaj są prawdziwe układy, <laughs> zamiast nieprawdziwego układu, który je wszystkie spaja razem. Ale mimo wszystko jestem zaskoczony tutaj konstrukcją, ponieważ jak tutaj widać, mamy miejsce na złącze kartridży, na gniazdo kartridży. I to nie dlatego, żeby można było przylutować drugie, tylko prawdopodobnie dlatego, żeby można było tę samą płytę główną dopasować do innej obudowy, tak mi się wydaje. Stąd też jest tutaj miejsce na switch reset i też na switch power. No i mamy tutaj oczywiście RAM, to są układy firmy UMC. Nie czytałem, <laughs> co to jest za firma. UM6516, te układy, tutaj jest procesor? Nie, to jest układ graficzny UA6538. Tutaj jest procesor UA6527P i to jest procesor tam, który pochodzi jakby z MOSa 6502, czy właściwie podejrzewam, że to po prostu podróba, ale nie wiem, co może oznaczać też pochodna. No raczej to i tak naśladuje NES-a, więc myślę, że jakichś tutaj usprawnień nie ma na tym procesorze, pewnie bardziej są zdesprawnienia, ale pewnie ktoś bardziej zaawansowany, bardziej bogaty w wiedzę by to wyjaśnił lepiej, więc nie będę robił z siebie jakiegoś tam nie wiadomo kogo. Co nas tutaj interesuje? Po co to rozebraliśmy? Zgodnie z moimi przypuszczeniami tutaj cyna na gnieździe jest pęknięta, nie styka. Znaczy styka, ale tylko jak się postara i się nie ruszy. Wydaje mi się, że tutaj jest podobnie, tylko już nie jest to aż tak wyrobione, jak chodzi o gniazda audio, AV. No i możliwe, chociaż tego już też nie jestem w stanie dostrzec, możliwe, że tak samo jest na złączach, przez co pady nie chcą działać. Przelutujemy to tylko szybko, oczywiście prawdopodobnie nie mam cyny ołowiowej, ale wydaje mi się, że na nasze potrzeby to wszystko powinno wystarczyć. Ewentualnie przeczyścimy te gniazda, bo tutaj też się jakiś syf zebrał.
Więc odpaliłem konsolę, wydaje się działać bez zarzutu, z jednym małym problemem. Dalej jest problem z padami. Jedyne pady, jakie mam, to są dwa takie egzemplarze. I nie mam zupełnej pewności, czy one po prostu same z siebie nie są jakieś stare. Jeszcze mam ten joystick. I tak jak mówię, nie mam 100% pewności, że coś z tymi kablami jest nie tak, bo ponieważ właścicielka tego Pegasusa, jak zresztą cała masa ludzi, miała bardzo mocną manię zawijania kabli najciaśniej jak się da i chyba o tym wspominałem. Zrobiłem sobie do niego adapter z 9 pinów do 15 pinów i podłączyłem swój pewny pad. Pewien, to znaczy, że jestem jego pewien, że on działa, a nie pewien, że jakiś tam. Ludzi nieobeznanych w temacie może zainteresować, dlaczego tu jest tylko 5 przewodzików. Standard, chociaż nie wiem, czy on ma jakąś nazwę, Amiga, Atari, Commodore, działa na takiej zasadzie, że jeżeli mamy 4 kierunki i fire dla uproszczenia, bo czasem są dwa przyciski, czasem jest auto fire, ale powiedzmy, że tego wszystkiego nie masz, to jest najprostsza wersja joysticka, 4 kierunki i fire. Wtedy potrzebujemy 6 pinów. Jeden pin to jest góra, drugi to dół, trzeci to lewo, czwarty to prawo, piąty to fire, a szósty to masa. Wciśnięcie jakiegoś przycisku bądź kierunku po prostu zwiera określony pin do masy i w ten sposób Amiga wie, że to jest zwarte, aha, więc muszę tam ten. Można to przedstawić jako po prostu 5 takich dźwigni, które sobie zwieramy do masy, jeżeli chcemy, żeby stało się to czy tamto. W przypadku takich konsol jak NES, prawdopodobnie SNES też, chociaż już tam jest trochę większa filozofia <laughs> i nie znam jej, ale powiedzmy, że Famicom, Famiclone, NES, jakieś wszystkie inne wariacje tego, działa na takiej zasadzie, że jest 5 pinów, ale to nie jest tak, że każdy pin jest odpowiedzialny za inny przycisk, ponieważ w standardzie te pady mają 8 przycisków, nie liczymy turbo dla uproszczenia. Działa to na takiej zasadzie, że są piny takie jak oczywiście VCC, czyli zasilanie, GND, czyli masa, ponieważ tam jest układ w środku, najczęściej glut, który trzeba zasilić i on wykonuje tam pewne operacje. I trzema pozostałymi pinami to jest data, clock i latch. Nie jestem pewien, do czego służy latch, ale clock to jest zegar, a data no to są dane. Tych przycisków jest 8 i to jest bardzo fajna, okrągła liczba w elektronice i w informatyce. Konsola jak i pad powiedzmy, że komunikują się między sobą i działa to tak. Konsola odpytuje co chwilę inny przycisk, czy jest wciśnięty. Po prostu sobie siedzi i pyta. A góra jest wciśnięta? Nie. A dół jest wciśnięty? Nie. A lewo jest wciśnięte? Nie. A prawo jest wciśnięte? Nie. A select jest wciśnięte? Nie. A start jest wciśnięty? Nie. A przycisk A jest wciśnięty? Nie. A przycisk B jest wciśnięty? Tak. Świetnie, to Mario skacz! To oczywiście dzieje się o wiele, o wiele szybciej i sprawia, że właściwie nie odczuwamy input laga. I to się tak dzieje cały czas bez przerwy.
Nie umiem tego prościej opowiedzieć. Tak jak w przypadku Amigi, Commodore, Atari i wszystkich innych tam podobnych, jeżeli tam z kablem coś jest nie tak, to najczęściej nie działa albo jakiś jeden przycisk, jeden kierunek, albo coś tam. W najgorszym przypadku jest zerwana masa i wtedy nic się nie zwiera do masy. A tutaj, jeżeli coś jest uszkodzone, to najczęściej nie działa nic, a na przykład przy podłączaniu, gmeraniu, ruszaniu wciska się kilka przycisków naraz. W sensie konsola może na początku zwariować, chyba że jest jakieś zwarcie i wtedy też ona zwariuje i wciska albo wszystkie przyciski naraz, albo tylko pierwszy, albo tylko ostatni. <laughs> Nie jestem stuprocentowo pewien, bo tak już zaawansowany nie jestem, ale idzie zauważyć, że jest coś nie tak z kablem w momencie, w którym podłącza się na przykład pada i wtedy na przykład się wciska nagle start albo wciska się kilka przycisków naraz. Ale nie idzie ani ich jakby rozewrzeć i ani nic nie idzie. I zaobserwowałem, że tutaj coś takiego istnieje, jeżeli się podłączy nawet tego pada tutaj, 15-pinowego. Tutaj będzie prawdopodobnie podobna przypadłość jak w Rambo, gdzie te gniazda z tyłu się wyrabiały i trzeba było sobie pomagać zapałkami i lekko je podważać do góry. Zauważyłem, że jak się lekko te gniazda podniesie do góry, to wtedy wszystko działa bez najmniejszego zarzutu. I są teraz dwie opcje. Albo po prostu kładę sobie gdzieś tam pod spód jakąś wykałaczkę i tak to zostawiam. Tak mogę to skręcić, ona się będzie trzymać. Albo muszę poszukać, gdzie jest co nie tak i czemu nie łączy. Jeszcze muszę zrobić listę plusów i minusów, czy w ogóle się za to zabierać. No ale zobaczymy. Na szczęście okazało się, że się pomyliłem. To nie jest kwestia odginania gniazda, a na zwyczajnie w świecie jak podnosiłem to razem z wtyczką, to wtedy wtyczka łapała lepszy kontakt. Co zrobiłem wtedy? Zamoczyłem szczoteczkę do zębów w izopropanolu, przetarłem to z grubsza gdzieś tam tak o. Nie wydawało mi się, żeby to przyniosło jakiś skutek, więc wziąłem coś w stylu śrubokręta płaskiego i objechałem troszeczkę te piny, które w ogóle są używane, bo z tych 9 jest używanych 5, tak samo jak z tych 15, w tej szerszej wersji też jest używane tylko 5, chyba że mowa o pistolecie, wtedy są używane dwa dodatkowe inne, albo w ogóle dwa inne. Oskubałem te piny, właściwie to tak nie bardzo patrzyłem, <laughs> które są używane, obskubałem wszystkie i teraz wszystko działa bez zarzutu. Wspominałem, że tutaj był problem z audio, że nie było audio. Podłączyłem bez obudowy i audio jest. Może jakbym tak kaloryfer pomalował na czarno. No, to mamy tutaj Pegasusiątko bez ubranka. Zaczniemy od czegoś prostego, czyli od Mariana. Przy okazji podzielę się z wami moją teorią, której nie chce mi się potwierdzać i szukać i researchować, ale wydaje mi się, że po tym można rozpoznać, które Mario było patchowane i jest w tej wersji ani PAL, ani NTSC. Skrótowo ujmując. Po pierwsze, nie widzę żadnego logo tutaj i to już mi każe myśleć, że to nie jest oryginał. A tutaj w lewym górnym rogu jest napisane score zamiast Mario bądź Luigi, jakbyśmy grali na dwóch. I jak zrobię trochę głośniej, to będzie słychać, że z tą melodyką jest coś nie tak, jeżeli porównać ją z gameplayem na przykład Kosmika, który speedrunuje Mario. Już nie mówiąc o sześciu życiach tam.
Więc jak słyszeliście, melodyjka była jakaś taka wolniejsza, ale gameplay wydawał się być bez zarzutu. Nie wydawała się grać, znaczy jest wolniejsza niż na przykład wersja NTSC, tak mi się wydaje, ponieważ nie gra mi się w nią najlepiej. Wydaje mi się, że jest wolniejsza. Wydaje się, że melodyjka jest dużo wolniejsza niż gameplay, dużo bardziej spowolniona niż gameplay. To są tylko moje obserwacje. Teraz zobaczymy sobie pady, które były 9-pinowe fabrycznie i zobaczymy, czy faktycznie zostały tak pozawijane, ponieważ te kable to jest jeszcze jakość lat 90. w Chinach. Jest jakaś tam szansa, że to będzie działać. O, w tym jest złamany kabel, ponieważ jak wcisnę kilka guzików na raz, to się wciska start. Albo jak wcisnę któryś turbo. Tak. Aha. Jak wcisnę A i strzałkę w prawo, ty nie. Aha, nie działa w lewo. Wygląda na to, że start działa tylko w jakichś dziwnych momentach. To znaczy, że jak coś skopię, to nie mogę wrócić. A to znaczy, że nie ukończę tutaj poziomu. Coś tam działa. Wydaje się, że gumki by były do przeczyszczenia. O, przy odłączaniu się coś dzieje. Czyli coś z kablem też jest nie tak. Dobra, drugi taki sam pad. O, dokładnie to samo się dzieje. O, jak poruszam kablem, to działa bądź nie działa. I zostaje joystick, to co mnie najbardziej interesowało. Co ja robię, że się rozłączę? A, tu też nie działa w lewo. Aha, tasiemka łącząca płytę zasilającą z płytą główną się przerwała. Trzeba będzie to naprawić. Start i start. I na A było bieganie, a na B? Nie, odwrotnie. A jak wciskam B, to przestaje działać. A? Jest tutaj coś nie tak. Jak wciskam guziki, to coś wariuje. No, wygląda na to, że być może są tylko mikrostyki do wyczyszczenia, bo trzeba dużo siły przyłożyć, żeby on reagował. Oby to było tylko to.
Nie gra się tak źle <laughs> na joysticku w Mario. W prawo to chcę, ale w lewo nie ma bata. To jest dosyć ciekawe, że ten problem zachodzi w obu padach i w joysticku. Tak jakby ktoś grał w jakąś grę, w której tak ważne było chodzenie w lewo, że <laughs> zużył wszystkie kontrolery, w których można było iść w lewo.
Teraz będę bardzo mądry, bo już jednego pada zrobiłem. Został mi drugi. Nie są to pady jakieś najlepsze, ale też nie są najbrzydsze. Niestety to łączone turbo z przyciskiem akcji to jest moim zdaniem porażka. Ale nie jestem pewien, czy te pady jeszcze nie mają jakiejś wady, nie wiem, konstrukcyjnej, czy jak to ująć. To jest prawdopodobnie ten sam problem, co w poprzednim, mam taką nadzieję. Wtedy wszystko mi pójdzie sprawnie. Dwie śrubki i bach. Mamy wszystko na wierzchu. No tutaj widać, że ten pad był częściej używany, znaczy widać, wy tego nie wiecie. Ten pad był częściej używany niż tamten, bo styki wyglądają dużo gorzej. Chyba że po prostu był zalany, bo jakoś tak to wygląda, jakby się tutaj co nieco kleiło. Trudno powiedzieć. <laughs> Na co trafiłem, czego się zupełnie nie spodziewałem. Może zacznę od wyjaśnienia, co się w ogóle sprawdza, gdy z padem coś jest nie tak. Więc dla przypomnienia tylko, objawy były takie, że po podłączeniu, wciśnięciu kilku przycisków naraz wciskały się albo jednego wciskały się wszystkie, albo tylko przy podłączaniu się wciskało cokolwiek. Najczęściej to był start. Takie objawy każą mi sugerować, że jest coś nie tak z którymś z pinów. Coś nie zwiera. Może być tak, że na przykład wciskają się wszystkie w momencie, w którym się podłączy, albo coś jeszcze innego. Miernik do wtyczki, do każdego pinu osobno i patrzę, czy tutaj jest jakiś kontakt. Proszę bardzo, jest doskonały. Dobrze, tu jest doskonałe połączenie. Tu nic. O, jest doskonale. Doskonale. Jak ten będzie doskonale, to znaczy, że coś jest nie tak z kablem. Tak. Czyli nie musiało to być połączenie, nie musiał to być kabel. Być może jak zacząłem tutaj wkładać końcówkę miernika, to być może się coś nieco przeczyściło. Tamtą wtyczkę przeczyściłem, sprawdziłem, czy kabel jest złamany i dalej coś nie do końca stykało, była jakaś oporność. I okazało się, że tutaj były zimne luty. Przelutowałem wszystkie te piny i wszystko nagle wróciło do doskonałej normy. Mamy je przelutowane, generalnie to i tak już wcześniej działało, więc nie ma co sprawdzać, czy to się nagle zepsuje. Mam nadzieję. A teraz skorzystam sobie z izopropanolu i przeczyszczę styki. Bardzo fajnie się te pady otwiera i zamyka. To mi się podoba. To jest chyba jedyna ich zaleta, jaką znam na chwilę obecną.
Jakieś 2 godziny nagrywałem, jak naprawiam pady, się okazało, że nie umiem ich naprawić. Więc sobie tym razem odpuszczę, ale jeszcze kiedyś. Jeszcze kiedyś.
Zobaczą te pady, one. Dobra, o co chodzi? Coś z tymi padami było nie halo i wydawało się, że objawy są takie same, z tym, że w jednym udało się to naprawić. Wystarczyło poprawić zimne luty, tam gdzie kable wchodziły do płytki PCB, w drugim w ogóle nie było tego problemu, ale z jakiegoś powodu jak drugi się podłączy, to cokolwiek się dzieje, jak się wciśnie więcej niż połowę przycisków, no i wtedy się wciska połowa przycisków, nie da się wcisnąć tylko jednego. Ten drugi z kolei działa niby bez zarzutów, ale tylko jeżeli się wysunie milimetr, 2 milimetry wtyczkę z... nie wiem właściwie, który to jest działający, który to nie. Dlatego postanowiłem, że zostanę sobie przy tej przejściówce, przy tym adapterku. Aha, i ten, który w ogóle działa, to działa tylko wtedy, kiedy wtyczka nie wisi w dół, tylko jak leży. Więc pewnie kabel do wymiany. Nie wiem, czy tylko, ale nie chce mi się tego dzisiaj robić. Pegasus został wyczyszczony, obudowa, wszystko tutaj nasmarowane, żeby ładnie działał i w ogóle. No i lepiej nie jest w stanie wyglądać. Do tego tutaj usiądziemy sobie w następnej telenoweli Amatora Kabli. Po pierwsze dlatego, że tutaj są pady <laughs> też zepsute. Nie wiem, czy je naprawię, ale jest jeszcze inna rzecz i do niej usiądziemy w następnym odcinku. To na tyle. Na razie.